Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek Zagrajmy w RimWorld. Co dzisiaj zrobimy? E, dziś myślę, żeby wybrać się na wycieczkę, to znaczy, bo dostaliśmy, mamy kilka zadań do zrobienia. Mamy tak. Mamy rejestrowanie miejsc pracy. Pozostało. Tutaj jest drewno. Um, ponieważ to tym niewielka, niezależna grupa. Ok, tu mamy schowek z przedmiotami, superstal. Myślę, czy by do niego nie podejść. I tu mamy jeszcze kopalnię. Lubisz plemię czarnej norki. Okej, czarna norka. Gdzie mamy czarną norkę? Jest, są wrogami, więc to i tak by było wrogami. Zastanówmy się. Tu do tego potrzebujemy dzień, żeby dotrzeć. A tu mniej niż dzień. Hmm. Tu co? Tu dostaniemy stal, tu dostaniemy superstal. Myślę, że tutaj się wybierzemy. I teraz tak dla odmiany zrobimy w ten sposób, że nie wezmę żadnych droidów. No może dwóch co najwyżej, bo mamy bardzo mało baterii, więc weźmiemy na pewno całą tą grupkę. Weźmiemy Bartka, weźmiemy Wikonie, weźmiemy Shadow Vipa. Mm. Battle Droida. Może się, może weźmiemy Battle Droida, jeśli tylko będziemy mieć lepszą broń. To trzeba będzie dać... Czy ktoś tutaj ma więcej niż jedną broń, jakąś fajną? Mm, może ty. Gdzie ty jesteś? Tu. A sprzęt. Ty masz jeszcze łuk. Więc będziesz chodzić z łukiem, a droidowi damy karabin. Ciężki pistolet maszynowy, bo to zawsze jakiś dodatek, dodatkowa opcja. O. Tak, tutaj faktycznie dowiadywałem się odnośnie sterylnej płytki, tak jak Are dopisał w komentarzu i faktycznie jest tutaj informacja tylko o szpitalach i laboratoriach badawczych. Um, poprawia czystość. Wydaje mi się, że czystość jest równie ważna w tego typu pomieszczeniach. Możliwe, że nie, no ale ja, wydaje mi się, że tak, więc póki co tak to zostaje. Dodatkowo dociągnąłem moda, który pozwala zrobić te Do czyszczenia butów przed wejściem. I myślę, że zrobimy tutaj parę, bo mamy tak sto dwadzieścia, czyli tak, tu będzie sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto czterdzieści. Mamy jeszcze tak, mamy wilczą skórę. O, z wilczej skóry zrobimy tutaj, o, a my dalej mamy. Możemy trzy z niebieskiego kawego futra. No, możemy postawić tu, tu i tu niech będzie. Co mamy dalej? A, świńska skóra. Czy ze świńskiej skóry możemy? Możemy. Tutaj jest tego dziewięćdziesiąt, czyli teraz dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. I mamy, możemy jeszcze z lekkiej skóry zrobić zwykła skóra. Tutaj z czego robimy? Lekka. A. Tutaj musi być zwykła skóra, nie lekka. O. Ok. I w takim wypadku e, lekką skórę zrobimy tu i tu. I będą w większości mieć już. Super. Dobra. To my tutaj zaraz będziemy kontynuować. W środku nocy raczej nie wyjdziemy. To będzie raczej kwestia poranna. No, wychodzi na to, że jednak nie będziemy mogli atakować sami, bo tutaj mamy oblężenie. I troszeczkę... U, snajperka. Jedna... Uj, więcej niż jedna. Czyli oni gdzieś tu będą atakować. Dobra, to w takim wypadku trzeba się zebrać. No bo nie będziemy, nie zrobimy akcję prewencyjną. Nie będziemy czekać, aż nas zaatakują. Teraz tak, wszyscy mają broń zasięgową. Ty masz nóż. Ty masz... Masz karabin, dobrze. Okej. Czyli tak, droidy. Tu.
Pozostali tu. I jeszcze pozostajesz ty. Chodź tutaj. Bo tak może nie, żeby cię dostrzegli, co? Snajperką mają dotąd zasięg. Moment, wróć. Nie mam. Zostały mi zniszczone. Demet. Dobra. Przejdźcie tu. Wychodźcie tu. Trzeba to wykorzystać, póki oni robią. No niestety snajperek my nie mamy. To jest ból. Tu widzę, chodzi z jedną. O, przypatrzmy się, tu jest druga. Nie widzę trzeciej. Wzmocniona lufa, pociski, trochę jedzenia. Okej. No właśnie tego się obawiałem, że zaczną do mnie zaraz strzelać, a ja nie będę w stanie oddać. Dobra, wróćcie tutaj. Trzeba będzie to rozwiązać inaczej. Ty tutaj, ty tutaj. Dobra, chodźcie tu. No właśnie. I teraz wy wkracacie do akcji. Zobaczmy, w jakim stanie jesteście. Nie ma tragedii, nie ma tragedii. No tu raczej ciężko będzie w tym momencie, żeby coś się stało. Dobra, kosiarza odsuniemy. Też obrywasz bardzo. Może ciebie też odsuniemy. Dobra. Mm, dobra. Jaki to ma zasięg? To musisz trochę podejść. Chodź tutaj. Ty masz zasięg. Dobra, ty masz zasięg. Dobra, ty. Masz troszeczkę gorzej. Spróbuj tu podejść. Limbi, też masz problem. Spróbuj tu. Ty, ty tu. Ty tu. Ty masz karabin, idziesz tu i jeszcze ty.
Może tu cię poproszę. Tu. I jeszcze ty. O, i tu było wezwanie do... O. Wezwanie do boju. Może za przemową nie jesteś? Może niedobrze przemawiasz, ale widzę, że inspirujesz ludzi i to bardzo, Shadow Whip. Okej. Udało się. Nie było tragedii. A gdzie ty jesteś? O, nie, nie oberwałeś i bardzo dobrze. A polecenia, dopuść wszystko. Zobaczmy, co nam zostawiliście ciekawego. Zero jeńców z tego, co widzę. Co ci jest? Nic ważnego. Więc tak, prosiłbym cię tak. Przenieś mi to. Przenieś mi to. Czy jest tutaj jeszcze coś na tyle ważnego? Snajperki tu powinny być. Shadow Whip. O, tu, tu, tu jest. Wyposaż karabin snajperski. Wikonia. Ty masz odpowiedni. Samsung, tobie też coś bardziej zasięgowego. Gdzie jest kolejne snajperskie? Jest. A, on jest biokodowany. To lipa. Czy wydawało mi się, że jeszcze jeden tu jest, ale nie ma. No trudno. To, o, też biokodowany. To? Nie, dobra. Ojej, prawe ramię odstrzelone. Widzę, że dość, po... w sumie to nie pomyślałem, są dość poważnie ranni, co po niektórzy. Dobra, to ty idź tu. Droidy wyślemy tu. A ciebie tu. Kaylee tu. A ciebie tu. Ogrodnik tu. A Battle Droid ma troszeczkę do zrobienia, zanim będzie mógł. Ukrycie się w pokoju. No serio? Przecież ty zaraz umrzesz. To jest u mnie lekarzem. A, lekarz jest. Wikonia. No to będziesz mieć pełne ręce roboty. Gdzie jest Galloway? Ty zaraz pewnie zemdlejesz, więc chciałbym, żeby ten... O, modlitwa za rannego? Okej. Okay. Lecz.
Co tutaj jedziesz? Aha, po apteczkę idziesz. Wiesz co, ja bym wolał, żebyś tak. Okej, czy jeszcze gdzieś tu jest jakaś apteczka? Nie chciałbym, żeby oni tutaj chodzili mi po apteczki. Nie, dobra. Ty zaraz umrzesz, jeśli nikt się tobą nie zajmie. Ekstremalne diabeł. O, widzę, że ty też potrzebujesz natychmiastowej pomocy medycznej. Czy poza Wikonią ktoś jeszcze się nadaje? Samsung. Widzę, Bartek ma za siedem. Dobra. W takim wypadku... No nie, ty już jesteś ok. Masz tylko prawie ramy odstrzelone. Ok. To w takim wypadku le- u- ulecz mi tego tutaj. Cancel leczenie. Aha. Okej, a jak tam nasza wędrująca śmierć? Za sześć godzin umrzesz. Ciekawe, czy uda się tobie pomóc. A tobie co jest? Za dwadzieścia trzy, za osiemnaście, a widzę, że tutaj droidy są w pierwszej kolejności. Okej. Wszystkie droidy oberwały? Wszystkie. Łącznie z tym, ale on w tym momencie, jak widać, nie ma problemu z tym. Chociaż osobiście bym wolał, żebyś zaczął mi przynosić stąd rzeczy. Może w ogóle pochowaj to, co? Dopiero potem zajmij się resztą. I tutaj Samsung. Samsung się sam możesz w sumie uleczyć. Bo nie mamy zestawu medycznego, bo nam roślinki jeszcze nie urosły. Ale troszeczkę spakowanych posiłków mamy, więc przynajmniej tyle dobrze. A ty jak się trzymasz? pięć godzin. Od snajpera dostałeś. O. Apteczkę wziąłeś?
Coś się popsuło, nie chce się leczyć. A ty wędrujesz i umierasz. O, jak miło. No nareszcie. Nareszcie żeś się wzięła i przewróciła. Ty, uratuj. Nie. E... Bartek, co robisz? Dobra, ustabilizuj. No bo to jest w tym momencie istotne. Dobra, to jeżeli nie będzie nic, nic yy, na tyle istotnego, żeby tutaj się jakoś specjalnie tym zająć. O, można... Jest przełącz na automatyczne, zezwól gościom nie. Żeby coś się jakiegoś wydarzyło, to spróbujemy wyruszyć w tamto miejsce, jak tylko nasi koloniści się pozbierają. Sobie pomyślałem, że więzienie można by przenieść tutaj, albo w ogóle zastanawiam się, gdzie indziej można by było, że tu przenieść. Tu przeniesiemy więzienie, blueprinty, o. Tu. O. Będzie energia. To możemy w takim wypadku skasować. Tu. Tu zrobimy w ten sposób, że zmienimy to z, na granit. Przestrzeń już zajęta. A. O, to będzie trzeba zrobić to w mniej fajnym sposobem, no ale widocznie nie mam tego moda jeszcze zainstalowanego. Eee, może nie będę ryzykował, jeszcze to zostawię na razie. Następnie, jak już to zostanie rozmontowane, to też można. Zbudujemy tutaj troszeczkę więcej. Myślę, że mniej więcej tyle. I to będzie nasza zbrojownia. Tutaj przeniesiemy wszystkie ładunki związane z, z broń i pociski. Czy mi nie nasadziliście tego? Czy ja to... A, tu jeszcze nie zasadziłem. Okej. Okay. Ale o co chodzi? O. Niszczenie rośliny drzewo w pobliżu sztucznych budynków spowoduje, że czasami się... A, czyli to nie może być obok budynków. To tutaj. Obok krzewu chmielu.
Ale tu nie ma chmielu. Okej, czyli trzeba będzie gdzieś dalej to zbudować. A, gdzie by to zbudować? A, może tu? W sumie miejsce dobre jak każde inne. Okej, ambrozji mnie nie interesuje. Okej. Zostałaś już, widzę, zaniesiona na miejsce. Czy ktoś jeszcze u mnie umiera? Nie, nie ma kropelki. Ty tylko masz problem, więc na razie idź sobie odpocząć. Mało lekarstw, koloniści, głód na zewnątrz. Okej. No dobra. To budujemy dalej. Może dzisiaj jednak nie będzie tej wyprawy. Tylko rozbudujemy w końcu nasz system obronny, którego w zasadzie nie ma. I tu wtedy można postawić drzwi i będzie można łatwo przechodzić z jednego miejsca do drugiego i stąd ostrzeliwać przeciwnika. Bo tylko jedno zbudowaliście, prawda? Nie było drugiego. Jest jedno, ale drugiego nie ma. Dobrze. Sześć komponentów za to nam zostawiliście. Okej, tego nie przemyślę, nie przewidziałem. Zobaczcie, kurczaczki nam się tutaj wykluły, a nie mogą wyjść, bo drzwi zamknięte są. Trzeba by im je otworzyć. Ogrodnik, poproszę cię, żebyś tutaj podszedł. I daleko masz? Nie. Zobaczymy, czy otwarte drzwi sprawią, że będą mogli wyjść, mogły wyjść te zwierzaki. Bo jeśli będą mogły, to będzie można zrobić tak samo tutaj. Mogą, tak, super. To w takim wypadku trzeba by było tutaj zamienić na to. I proszę cię, nie ma tkaniny. A, okej. Tutaj też zacząłem kopać. Powiększymy stodołę. Swoją drogą siano wypadałoby wykorzystać, żeby w końcu mi to zrobili. To mnie wkurza, jak tutaj cały czas nie jest to zrobione.
A siano, jeśli dobrze przeczytałem, siano w oborach jest tanie i przyjmuje bardzo mało zabrudzeń, czyli tutaj nie będzie nam się pojawiało co jakiś czas to informacja, że brud zwierząt. I myślę, że ta opcja byłaby najlepsza. Zobaczymy, jak to wygląda od razu. Czyli... A, zgasło. Dobrze. Ciekawe, czy od razu wszystko będzie mógł zbudować. Chyba tak. Zobaczymy, jak to zaraz wygląda. No i prawie już skończył. Przez... Tu jeszcze masz. Tu jeszcze dwa kawałki zgubiłeś i przyznam, że wygląda to bardzo ładnie. Ta słomiana mata pasuje do obory. Bo to jest w tym momencie traktowane jako obora, mam nadzieję. Play minimap. O. Jeszcze piękno. Nie to, to. Stodoła, tak. Przeciętnie, przeciętnie, bardzo przestronnie, brzydko, nieczysto. No, no cóż. To są zwierzęta. To jak ma być. Tu jak widzicie, budowa idzie półpełną parą. Naprawdę podobają mi się te kafelki, które tutaj wyszły. Szkoda, że ten dalej strasznie wolno rozszerza swoje wpływy, no ale no cóż. Nie jesteśmy, nie jestem w stanie tego w tym momencie w żaden możliwy sposób przyspieszyć. Tu trzeba by było za niedługo zlecić kolejne sypialnie, bo raczej już nie po tej stronie. Po tej stronie też już mało miejsca, chociaż gorzej będzie, jak tutaj już zabuduję, to co, w tą stronę pójdę? Może tu jakieś sypialnie zbuduję? Myśliwi nie mają Galloway. No bo zgubiłaś, no. A, chcesz z powrotem? No to bierz, proszę bardzo. Czego mi tu brakuje? Komponenty. Komponenty, dobrze. Dobrze, ale myślę, że to będzie taki spokojniejszy odcinek. A, bo oni tutaj zostali przyniesieni. Dobrze. A, kopiuj i zrób kolejne. Będą na zapas. Jak widać, nie zmarnują się.
No dobrze, ale z mojej strony myślę, że na dziś byłoby tutaj to wszystko. Jeszcze sprawdzę, jak to dzisiaj. No to będzie taki niedłuższy odcinek, ale zostawię sobie przygotowywanie na atak i w następnym odcinku ruszamy już z którąś z misji. Za dziś w każdym bądź razie ja chciałbym wam bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!